Nowy przeciwnik.
Fatti sotto!
Poddaj się natychmiast.
Adesso
Puść mnie już.
Ken, domani dovrai combattere contro Uragano Nero ed è un osso duro.
Jutro walczysz z czarnym huraganem. To twardziel.
Lo sistemerò per bene.
Rozłożę go.
Io ti consiglio di essere prudente con lui, è molto pericoloso.
Radzę ci, bądź ostrożny. To groźny facet.
Sono sicuro di vincere.
Jestem pewien zwycięstwa.
Bene, torniamo ad allenarci.
Dobra, wracajmy do treningu. Z wielką przyjemnością.
Con grande piacere.
Forza allora!
Do dzieła.
Bene, vedo che curi molto i tuoi attacchi, ma non esporti troppo.
Dobrze, szybko atakujesz, ale zbyt się nie narażaj.
Devo farmi conoscere.
Muszę dać się poznać.
Ken, devi sempre tener conto dell'arbitro e non fare trucchi con
Ken, pamiętaj o sędzim. I ze mną też nie pozwalaj sobie na sztuczki, wybacz. Nie musisz przepraszać.
No, non devi scusarti. Stai molto attento.
Ale uważaj.
Devi sempre essere corretto.
Zawsze walcz uczciwie.
Sì, lo so.
Wiem.
Andiamo a salutare Yoko.
Chodźmy do Yoko.
Via! Avanti!
Do dzieła, ruszajcie.
Colpi non previsti, eh? Ken!
Ken.
Ah, ah! Oh, scusami tu, domani devi vincere l'incontro, d'accordo?
Przepraszam. Jutro masz zwyciężyć, zgoda? Inaczej on się popłacze.
Non devi perdere con lui.
Nie możesz dać się pokonać.
Salve!
Witaj.
Salve.
La tua popolarità è stata un po' offuscata da Ken.
Ken przyćmił nieco twoją popularność.
Beh, i ragazzi non hanno niente.
Dzieci są szczere.
No, sei bravo a fingere.
Naoto. Świetnie udajesz.
Se queste bambine sapessero che tu sei l'uomo tigre,
Gdyby wiedziały, że jesteś tygrysią maską, byłyby w siódmym niebie.
andrebbero al settimo cielo.
Oh, che piacere vederti.
Cieszę się, że jesteś.
Devi stare a letto e riguardare.
Masz leżeć w łóżku i kurować się.
Ma ora sto bene, sai.
Już jestem zdrowa.
Devi stare al caldo.
Leż i nie odkrywaj się.
Fratello, voglio dirti una cosa.
Braciszku, chcę ci coś powiedzieć.
Ti ascolto.
Słucham.
Kenta mi ha detto che il tuo avversario uragano è molto forte e domani dovrai combattere contro di lui, ma hai poche possibilità di vincere, è vero?
Kenta mówił, że twój jutrzejszy przeciwnik jest bardzo dobry. Masz niewielkie szanse, prawda? Ale nie dasz się pobić.
Ma tu non ti farai picchiare, vero?
Ma no, certo.
Jasne, że nie.
Promettimi che starai attento.
Przyrzeknij, że będziesz ostrożny.
Yoko, sorellina, non ti devi preoccupare per me.
Siostrzyczko, nie powinnaś się o mnie martwić.
Ma come faccio a non preoccuparmi?
Jak mam się nie martwić?
Ken vincerà.
Ken wygra walkę.
Si è allenato molto bene e batterà Uragano Nero.
Dużo trenował i pokona czarnego huragana.
Me lo prometti?
Przyrzekasz?
Sì, ma adesso devi stare tranquilla e riposare al caldo, perché devi guarire al più presto, va bene?
Tak, ale teraz przykryj się i prześpij. Musisz szybko wyzdrowieć.
Sì.
Dobrze.
Mm. E questo cos'è?
A co to?
Lascia.
Zostaw.
Fammelo vedere, scommetto che è un tuo capolavoro.
Pokaż. Założę się, że to twoje dzieło.
Non ridere, però.
Ale się nie wyśmiewaj.
No.
Nie.
Va bene, te lo mostro.
Dobrze, pokażę.
È un negozio di fiori.
To kwiaciarnia o nazwie Kwiaty Kaoty.
Si chiama Fiori di Taota.
Scommetto un soldino che da grande tu vorrai fare la fioraia, non è vero?
Założę się, że w przyszłości chciałabyś zostać kwiaciarką.
Sì, la mia mamma diceva sempre che mi sarebbe piaciuto avere un negozio di fiori, anche piccolino magari.
Tak, mama zawsze marzyła o kwiaciarni, choćby nawet malutkiej.
Ciao!
Cześć.
Yoko mi sembra più felice ora e questo mi fa veramente molto piacere.
Yoko wydała mi się szczęśliwsza. Bardzo się z tego cieszę.
È vero, non l'ho mai vista così serena.
To prawda, nigdy nie widziałem jej tak pogodnej.
Devi cercare di realizzare il suo sogno.
Postaraj się spełnić jej marzenie. To twój obowiązek.
Questo è il tuo compito. Sei suo fratello, no?
Jesteś przecież jej bratem.
Farò del mio meglio.
Zrobię, co będę mógł.
Sono sicuro che un giorno Yoko sarà felice.
Pewnego dnia Yoko będzie rzeczywiście szczęśliwa.
Te lo prometto, mamma.
Przyrzekam ci, mamo.
L'incontro più importante della giornata è quello tra Kenta Kaota, affermatosi da poco nel mondo dei professionisti, e Uragano Nero, un veterano del ring.
I najważniejsza walka dzisiejszego dnia. Spotykają się Kenta Kaota, zawodnik młody, ale już uznany w zapaśnictwie zawodowym, oraz Czarny Huragan, weteran ringu. Panie i panowie, zapraszam do obejrzenia walki młodego Kena, który jest w znakomitej formie i nie obawia się spotkania z bardziej doświadczonym przeciwnikiem.
Bene, signore e signori, divertiamoci e seguiamo questo incontro del giovane Ken, che si presenta in perfette condizioni fisiche e non ha paura di battersi con un lottatore più esperto di lui.
Tieni duro!
Trzymaj się, Ken. Nie daj się.
Yoko, non puoi stare qui, torna in camera tua.
Yoko, nie powinnaś tu przychodzić, wracaj do pokoju.
Non voglio andare a letto, voglio vedere la televisione.
Nie pójdę do łóżka, chcę obejrzeć transmisję.
Mi dispiace, tu sei ammalata e non puoi stare qui.
Przykro mi, jesteś chora i nie możesz tu siedzieć.
E in quanto a voi ragazzi, parlate a bassa voce.
A wy, dzieci, zachowujcie się ciszej.
Sì, sì.
Dobrze.
Tira fuori la tua grinta.
Walcz z całym swoim zapałem.
La velocità dei colpi di Uragano è tale che Ken non riesce a contrattaccare.
Czarny Huragan atakuje tak szybko, że Ken nie jest w stanie się przeciwstawić.
Uragano Nero mette in pratica tutta la sua esperienza.
Huragan wykorzystuje całe swoje doświadczenie.
Forza Ken, finiscilo!
Jazda, Ken, wykończ go, walcz!
Ken cerca di contrattaccare usando le sue mosse più efficaci.
Ken kontratakuje, wymierzając skuteczne ciosy.
Mister X.
Mister X.
Mi è apparso Mister X.
Widziałem go.
Significa Tana delle Tigri.
Legenda jaskini tygrysów.
No, non può essere.
Niemożliwe. To musiał być wytwór mojej wyobraźni.
Deve essere stata la mia immaginazione.
Ken si comporta in modo strano e sta lottando in maniera disperata.
Ken zachowuje się dziwnie, walczy rozpaczliwie.
Perché non reagisce ai miei colpi?
Czemu nie reaguje na ciosy? Co się z nim dzieje?
Cosa gli succede?
Raz, dwa.
No. Non voglio essere battuto.
Nie dam się pokonać.
Uno, due, tre.
Raz, dwa, trzy.
Yoko, tuo fratello ha vinto l'incontro.
Yoko, twój brat zwyciężył.
Evviva! Evviva!
Sei contenta?
Cieszysz się, prawda?
È stato un brutto incontro.
To była nieładna walka.
Non mi sei piaciuto.
Nie podobałeś mi się.
Cosa ti è successo?
Co ci się stało?
Non ti ho mai visto così indeciso.
Nigdy nie byłeś tak niezdecydowany.
Vuoi dirmi cosa è successo?
Może mi odpowiesz, co z tobą?
E va bene, tra il pubblico ho visto mister X.
No dobrze, wśród publiczności siedział mister X.
Mister X?
Co takiego?
Te lo giuro.
Przysięgam, nie żartuj.
Non scherzare.
C'era, l'ho visto e questo mi ha terrorizzato.
Siedział tam. Sparaliżował mnie strach.
La presenza di mister X indica una ripresa delle ostilità da parte di Tana delle Tigri.
Jego obecność oznacza nowe przejawy wrogości ze strony jaskini tygrysów.
Vogliono ucciderci e sono venuti qui.
Chcą nas zabić. Po to znów się pojawili.
Tigre, tu che cosa ne pensi del fatto che mister X si sia fatto vivo?
Tygrysie, co sądzisz o przyjściu pana Xa?
Non so.
Nie wiem.
Io credo che la loro organizzazione abbia deciso di ucciderci.
Moim zdaniem jego organizacja postanowiła nas zabić.
Ma non dobbiamo farci sorprendere, quelli sono pericolosi.
Nie możemy dać się zaskoczyć, oni są niebezpieczni.
Adesso dormiamo.
Śpijmy teraz.
Non ho sonno.
Nie chce mi się.
Non essere troppo preoccupato, un bel riposo ci farà bene.
Zbytnio się nie przejmuj. Trochę snu dobrze nam zrobi.
mister X si è mosso.
mister X zaczął działać, a więc król tygrysów miał rację.
Allora le parole di Re Tigre e la sua minaccia sono tutte vere.
Tigre, è assurdo pensare di uccidere tutti i membri dell'organizzazione.
Tygrysia Masko, to absurd sądzić, że uda ci się zabić wszystkich członków organizacji.
Una serie di nuovi lottatori più forti di noi sarà inviata contro di te e ci vendicherà.
Naślą na ciebie nową grupę młodych i lepszych od nas zapaśników, którzy nas pomszczą.
La tua fama sparirà in breve tempo.
Wkrótce utracisz sławę. W takim razie mister X przywiózł tu zawodnika lepszego od króla tygrysów.
Allora mister X si presenta qui con un lottatore più forte di chi?
Ken, sono venuto ad ucciderti.
Ken, przyjechałem cię zabić.
Secondo le nostre regole un traditore deve morire.
Zgodnie z naszymi prawami każdy zdrajca musi umrzeć.
Tu le conosci bene.
Wiesz o tym.
Sei sempre preoccupato?
Wciąż się martwisz?
Useremo delle precauzioni.
Podejmiemy środki ostrożności.
E come?
Jakie?
Se mister X era al tuo incontro, sono sicuro che ritornerà ancora e non ci faremo sorprendere.
Jeśli mister X był na twojej walce, jeszcze wróci. A my nie damy się zaskoczyć.
Signore e signori, l'uomo tigre, il campione mascherato e un lottatore non conosciuto si batteranno tra poco.
Panie i panowie, niebawem zacznie się walka między tygrysią maską i nieznanym przeciwnikiem.
Noi seguiremo tutte le fasi.
Zrelacjonujemy całe spotkanie.
Posso applaudirlo? Lui è il mio eroe, lo voglio incoraggiare.
Chłopaki, kibicujemy naszemu bohaterowi.
Sì, va bene, ma dobbiamo fare attenzione a Yoko.
Zgoda, ale musimy uważać na Yoko.
Sì, c'è.
Jasne.
Forza, tigre, distruggilo, colpiscilo a morte!
Do dzieła, tygrysie, wykończ go.
Strillare così! Adesso sto...
Nie wrzeszcz tak, już gorzej się czuję.
Sono venuto a toglierti la maschera, tigre.
Przybyłem tu ściągnąć ci maskę.
<laughs> Eh, perché tutti ti riconoscano.
Niech wszyscy cię rozpoznają.
<laughs> Se riuscirò a farlo, qualcuno mi ringrazierà.
Jak mi się to uda, ktoś mi podziękuje. To mister X.
Quello è mister X.
Tigre!
Tygrysia masko.
Tigre!
Hai visto mister X?
Widziałeś pana X?
Naoto date.
Na oto datę.
Mm. Noto con dispiacere che siete ancora vivi.
Z przykrością stwierdzam, że pan jeszcze żyje. Co teraz knujecie przeciwko mnie?
Cosa state complottando contro di me questa volta?
I nostri progetti su di voi sono molto chiari.
Mamy jasno określony plan. Zabić was.
Uccidervi.
Maledetti, ancora la tana delle tigri!
Przeklęta jaskinia tygrysów.
Ho avuto da loro pieni poteri e l'ordine di uccidervi in qualsiasi modo.
Dostałem od niej wolną rękę i rozkaz zabicia was przy użyciu wszelkich środków.
La licenza di uccidermi?
Rozkaz zabicia mnie?
Certo, una licenza che mi permetterà di fare piazza pulita di tutti i traditori.
Owszem. Mogę usunąć wszystkich zdrajców.
Non vi sarà facile.
Nie będzie panu łatwo.
Non hai scampo, Tigre.
Nie masz żadnych szans.
So che userete qualunque mezzo, ma non mi fate assolutamente paura.
Użyjecie wszelkich środków, ale wcale się nie boję.
Mm. Nel prossimo futuro combatterai un match sanguinoso.
Wkrótce będziesz musiał stoczyć krwawą walkę.
E non tentare di scappare perché sarà inutile, ti inseguirò in tutto il mondo.
I nie próbuj uciekać. Dopadnę cię wszędzie.
Non scapperò certo da un tipo come voi.
Nie będę uciekał przed takim typem jak pan.
Mi fa piacere sentirtelo dire.
Miło to słyszeć.
Ci vediamo presto sul ring.
Do rychłego zobaczenia na ringu.
Co knuje mister X? Jak możemy temu zapobiec?
Non preoccupiamoci di quel lurido verme.
Nie przejmujmy się takim nędznikiem, ale powinieneś myśleć tylko o tym, by dobrze walczyć na ringu.
Ken, tu non devi fare altro che pensare a batterti bene sul ring.
Uomo tigre, ti mostrerò come so essere terribile.
Tygrysia masko, udowodnię ci, jaki potrafię być straszny.
È l'inferno che mi manda.
Jestem wysłannikiem piekieł.
<laughs> Aspetta e vedrai.
Przekonasz się.
Ti farò precipitare in un mare di sangue, sarà la fine per te.
Unurzam cię w morzu krwi. Wykończę.
Ho pronto il più crudele avversario che tu possa immaginare.
Przygotowałem dla ciebie najokrutniejszego z przeciwników.
Daimon, non è ancora finita con la tana delle tigri.
Daimonie, nie skończyliśmy jeszcze z jaskinią tygrysów.
Quella è un'orribile organizzazione.
To straszliwa organizacja.
Oh, Daimon, non devi preoccuparti per me.
Ale nie martw się o mnie.
Combatterò contro di loro fino, fino alla fine.
Będę z nią walczył aż do końca.
Io voglio smascherare i capi.
Chcę zdemaskować jej szefów.